Siemanko moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku z serii Sportowe Ciekawostki. Jak zwykle, na wstępie zachęcam was do zostawienia subskrypcji i łapki w górę. A teraz już nie przedłużając, lecimy. Dzisiaj jest to już ostatni odcinek z maratonu serii Sportowe Ciekawostki. Więc dzisiaj już ten kończymy jakże wyczerpujący maraton. Cieszę się, że przez ponad tydzień mógł on trwać, no ale w końcu trzeba też skończyć i trochę odpocząć. Ale przejdźmy do tematu. Letnie Grand Prix. Okazja na rekordy skoczni. Stęskniliście się za skokami narciarskimi? Ja tak. W końcu przed nami letnie Grand Prix w skokach narciarskich. Zaczynamy od Wisły, później będziemy zaś skakać w Courchevel, Szuczyńsku, Czajkowskim, Rasnowie i Klingenthal. Na pięciu z tych obiektów dalej skakano latem niż zimą. A to zapowiedź dużych emocji. Letnie Grand Prix, zwłaszcza w obecnym sezonie, to okazja do zawitania na skocznie, które dla zimowych fanów skoków narciarskich wydają się dość egzotyczne. Poza Wisłą, Rasnowem i Klingenthal skoczkowie rywalizować będą na obiektach, które częściej goszczą wyłącznie fruwające panie bądź zawody niższej rangi. Dość powiedzieć, że w kazachskim Szuczyńsku obie skocznie, normalna i duża, nie mają oficjalnych rekordów zimowych. Nie odbyły się tam bowiem żadne sankcjonowane przez FIS zawody o tej porze roku. Latem Za to zwykle skacze się we francuskim Courchevel, gdzie tylko raz odbył się konkurs Pucharu Świata. Co innego latem. Kraj, który przez lata dzielnie reprezentowali Emanuel Hendel, Vicon de Consebois czy Nicolas Deschamps, parę razy mógł walczyć o organizację kolejnych zimowych zawodów, ale nie chciał. Nic więc dziwnego, że zimowy rekord w wykonaniu Jorgena Riftenselda od wielu, wielu lat wynosi 134 metry. Latem skacze się tam znacznie dalej. Kamil Stoch poszybował na odległość 137 metrów. W rosyjskim Czajkowskim na skoczni o wdzięcznej nazwie Śnieżynka również częściej skacze się latem. Zimą u panów najczęściej rozgrywane były tam zawody niższej rangi bądź krajowe mistrzostwa. Mógł zwykle błyszczeć Jewgienij Klimow. I to jedyny skoczek, który na obiekcie będącym w tegorocznym kalendarzu letniego Grand Prix ma rekord letni i zimowy. Dalej o 100 cm, bo na 147 metrów pofrunął zimą. Teraz może powalczyć, by i latem wynik wyśrubować. Ostatnim z obiektów, przez które najlepszy skoczków świata użytkowany jest głównie latem, jest Energia EG w Hinzenbach. O dziwo, jej letni rekord tylko o 6 metrów wykracza poza punkt Hill Size i wynosi 96 metrów. Osiągnął go Gregor Schlierenzauer. Dalej zimą skoczyła Sara Takanashi podczas kobiecego Pucharu Świata. Pofrunęła 2 metry dalej. Najdalsza zmierzona próba również miała miejsce zimą i należy do Markusa Egenhofa, który złamał magiczną granicę 100 metrów. Skocznią znacznie bardziej znaną zimowego, a właściwie jesiennego skakania jest skocznia w Klingenthal. Doskonale znają Marius Lindvik, który miałby rekord i latem, i zimą, gdyby w zawodach Pucharu Świata ustał próbę na 149,5 metra. Latem udało mu się dawać 1,5 metra bliżej. Zimą najdalszy ustany skok wciąż należy do Michaela Uhrmanna. Najbliższy konkurs letniego Grand Prix rozegrany zostanie w naszej Wiśle. Tam dalej fruwano zimą. 139 metrów Stefana Krafta oznaczało skok wylądowany niemal na płaskim. Czy organizatorzy odważą się oczkom fruwać tak daleko? Na pobicie czeka rekord Martina Hamanna wynoszący 137,5 metra. Czy uda się go pobić? Przekonamy się wkrótce. Cały sezon letniego Grand Prix w TVP1.
Rekordy skoczni letniego Grand Prix latem i zimą. Wisła, lato 137,5 metra, Martin Hamann. Zima 139 metrów, Stefan Kraft. Courchevel, lato 137 metrów, Kamil Stoch. Zima 134 metry, Jörg Lichtenstein. Szuczyńsk, lato 144,5 metra, Maksymilian Lichten. Nieoficjalny 154 metry, Juli Tepe. Zima brak oficjalnych zawodów. Szuczyńsk HS 97, lato 101 metrów, Maksymilian Lichten. Czajkowski, lato 146 metrów, Jewgeni Klimow. Zima 146 metrów, Jewgeni Klimow. Rasnov 99 metrów, Karl Geiger. Zima 103 metry, Gregor Schlierenzauer, Konstantin Schmidt, Stefan Kraft. Hinzenbach, lato 96 metrów, Gregor Schlierenzauer. Zima 100 metrów, Markus Engelhoff. Klingenthal, lato 148 metrów, Marius Lindvik. Zima 136,5 metra, Michael Ullmann. Teraz plan letniego Grand Prix. 17 lipca 2021 roku, sobota, Wisła, HS 137. 18 lipca 2021 roku, niedziela, Wisła, HS 134. 7 sierpnia 2021 roku, sobota, Courchevel, HS 135. 4 września 2021 roku, sobota, Szuczyńsk, HS 140. 5 września 2021 roku, niedziela, Szuczyńsk, HS 140. 11 września 2021 roku, sobota, Czajkowski, HS 140. 12 września 2021 roku, niedziela, Czajkowski, HS 140 Mix. 18 września 2021 roku, sobota, Rasnov, HS 97. 19 września 2021 roku, niedziela, Rasnov, HS 57. 26 września 2021 roku, niedziela, Hinzenbach, HS 90. I 3 października 2021 roku, niedziela, Klingenthal, HS 140. A więc tak przedstawia się kalendarz tegorocznej Grand Prix. Ja chciałbym wam podziękować za to, że byliście przez te wszystkie odcinki maratonu. I chciałbym z dniem dzisiejszym ten maraton zakończyć. Mam nadzieję, że zauważyliście zmiany, jakie były na tym kanale, bo i kamera się zmieniła, i były napisy.
No i było takich jednak personalnych zmian troszeczkę. Kamera teraz jest w prawym górnym rogu, a kiedyś była na dole. No i to jest tak naprawdę, jakby to powiedzieć, na zmianę. A więc ja wam dziękuję za odcineczek. Mam nadzieję, że wam się podobał ten cały maraton. No i kto wie, może jeszcze kiedyś latem nagramy, może w sierpniu, zobaczymy. No ale to był wytężony czas mojej pracy, bo bardzo długo czasami mi zajmowało nagrywanie tego maratonu. A więc dziękuję wam za odcineczek i do następnego. Siemanko, cześć i czołem.